Omówię wyzwanie. Wczytaj dwie liczby typu longint i wypisz różnicę liczby drugiej i pierwszej. Pisanie programu rozpoczynamy od słowa kluczowego program i po spacji podajemy jego nazwę. Wczytaj L R O. Nazwa składa się z liter alfabetu łacińskiego. Na końcu zapisu wstaw znak średnik. Następnie występuje sekcja deklaracji zmiennych var, gdzie A i B nazwy zmiennych, ciągi znaków alfanumerycznych z pierwszą literą, oddzielone znakiem przecinka, dwukropek, separator. Longint zmienna o wartościach całkowitych z zakresu minus dwa miliardy do plus dwa miliardy. W przypadku wartości ujemnych liczbę poprzedzamy znakiem minus. Na zmiennej typu longint można wykonać działanie odejmowania przy pomocy operatora minus. Na końcu piszemy średnik. Begin oznacza początek programu. Pierwsza instrukcja, wczytanie, read w nawiasie, wartość zmiennych A i B. W instrukcji readline L N oznacza przejście do nowej linii. Na końcu instrukcji piszemy średnik, jeśli będzie następna instrukcja. Druga instrukcja, wypisanie write w nawiasie wartość wyrażenia b minus a, to jest różnica wartości zmiennych b i a. W instrukcji writeLine L N oznacza przejście do nowej linii. End z kropką oznacza koniec programu.